Halo, halo, hej, siemano, z tej strony zaczynający nową przygodę na YouTubie RudYT. A dzisiaj zagram sobie zwykłe solóweczki w Fortnite. Oczywiście. Najlepsza gra. Jakiegoś super skilla nie musicie się spodziewać ode mnie. Gram od 7 sezonu, ale giereczkę dopiero ogarniam. Nie jestem taki zbyt słaby. I ktoś mnie zobaczy, mam nadzieję, że ktoś mnie zobaczy, będzie mnie oglądać, będę szczęśliwy. Jak ktoś to zobaczy, to zachęcam do subskrypcji, lajka i dzwoneczka. W pierwszej gierce możemy polecić na farmę Furii. Jeszcze nie widzę map, to nie wiem. Ale moje ulubione miejscówki to jest na przykład Przyjemny Park, Farma Furii, Zalew Zastoju, Shark, Rekin, Agencja. O, więcej nie pamiętam. O, potnę jeszcze. O. Też może nie, że nie lubię tamtych miejscówek, których nie wypowiedziałem, ale nie są aż takie moim zdaniem oczywiście, bo ktoś może mieć inne zdanie, na przykład ktoś najbardziej lubi Sadybę. No dobra, Farma Furii, pierwsza gra. To jest moje trzecie podejście do nagrania. Tutaj polecę na ten domek. Zawsze latam na ten domek. To jest mój ulubiony domek. Tam jest skrzynka i sam jest jakiś lód. Potem możemy tutaj iść po heavy. Nie wiem, też jakiegoś super aima, ale wiem, że lepiej buduję niż strzelam. Bardziej się skupiam na budowaniu. Znaczy może nie. Ale chyba lepiej buduję. Dobra, widzę, że nikt nie leci tu ze mną na domek. To się cieszę. Dobra. Szelba pompka. Jest tu ktoś. Mogę wrzucić pompę. Niebieski PM. Nice. O, mam chłopa.
No to chyba to zbyt utalentowany gracz nie był. To chyba nie był bot. On ma jakiś dziwny lot. Chciał się zabudować. Ale też nie wiem, jak boty to budują. 20 szafek emotek. W tym 7 szafek zwykłych. Czy może nie, że zwykłych. Ale emotek. No takich emotek na przykład. Ostatnio też sobie ustawienia zmieniłem. Już się do nich przyzwyczaiłem. O. Widzę oponenta. Zniszczmy skałkę. Jeszcze skrzynkę weźmy. Jakaś lepsza MK może? Albo PM. O. Mądrze. Jeden ma zużyte. Amunicja. Możemy ich podjechać. O, widzę, że tutaj się budowali przed chwilą. Mam kogoś tu w sianie. Ale nie, nawet nie. Dobra, leży. Piłkarz. A! Mam loła. No wygrał ze mną. Dwa fragi. Piłkarz z numerem 0. Szkoda. Ale i tak. O, co on zrobił? Chyba lutu nie umie przekładać. Jak miał więcej HP, to było mi z nim łatwiej. Nie wiem. Jak widać, mało buduje. Dobra, teraz bym poleciał na zalew. Też bardzo lubię tę miejscówkę.
Dwa fragi, gierka, taka średnia. Moje KD ogólne jest około 1. A w tym sezonie jakieś około 3, jakoś tak. Nie no, może trochę mniej. Ktoś tańczy ze mną? Polećmy na zalew. Jak przedtem mówiłem, polećmy na zalew. Zróbmy 5 fragów. I będzie dobrze. Na razie, patrząc na poprzednią gierkę, to nie jest dobrze. W ogóle lotnia bardzo pasuje do tego skina. Teraz, bo za darmo była do odblokowania ta lotnia, zaś tam 70 stopień karnetu. Dobra, poleci na moją skrzynkę. Nie, on leci tam. Zawsze na zalewie ląduje na tą skrzynkę. To jest niemożliwe trafienie OWP. Jak ktoś nie wie, to snajperki. No bo jest tylko... Z botów wypadają tylko snajpy. Famas. Wolę MK. Już się uleczmy. Jakąś pompę bym chciał znaleźć. I PMA. To mało maców daje. Tutaj jest skrzynka. O. Kolega mnie zaprasza, ale skończymy odcinek. Dużo osób leciało, jak widziałem. Jeszcze nikogo... Dobra, tu jest. On już chyba wie o mnie.
Ty masz 3 HP. No. Jeszcze musiałam stracić damage. Dobra. Nie panikujmy. Wszystko jest dobrze. JD. Małe. Wolę grać wolnym shotgunem, bo bardzo lubię grać PM-em. Big box. Kolejny. O, ktoś wali stamtąd. Dojedźmy kolegę. No i dwa fragi. Możemy teraz podjechać zalew, bo widziałam, że tam było dużo osób. Aha. Tam był RPG? Nie, wątpię. Tam się walą. Chyba prawdziwi gracze. Nie chcę tak ciągle walić się z botami. No. Chyba stąd był ten głos. Jest wyzwanie? Tak. RPG. Tutaj jest. Nie mam matsów. Szkoda, że małych nie mam. O. Taki popis umiejętności. Czemu? Co się stało? Dlaczego nie? Ach, szkoda. Myślałem, że będę zemki walił. O, killafora. Zrobiłem wyzwania na kill off. O, jak widać, chłop był lepszy ode mnie. Tylko że też maców nie miałem. Chyba komputerowiec. Tak myślę.
Teraz na agencję. Na agencji mam największego farta. Ostatnio zrobiłam wina na solo. Też mam jakieś 50 winów ogólnie. Ja no pewnie więcej. Ale około od siódmego sezonu. Wbiłem wszystkie możliwe parasolki. Oprócz Johna Wicka. Znaczy, oprócz siódmego sezonu, a tam od ósmego do teraz tego sezonu to mam wszystkie parasolki. Dobra, jak obiecałem, agencja. Polecimy tutaj na skrzynkę. Tam jest skrzynka i tam jakaś broń. Jeszcze tam dalej coś jest. A jeszcze chopper jest. Chopperów za bardzo nie lubię. Choppery moim zdaniem są trochę za dobre. Za wysoko latają. Na wysokości tej góry. Tej chyba. No wyżej. Gdzieś najwyższej góry. Dobra, lecę. Jak widać, jestem najwyżej. To nie jest komplement. Dobra, lecą na moją skrzynkę? Nie. Tutaj. O, patrzcie, chłop spadł. Mogę go dojechać. Famas i bandażownica. Skar? Nie no, dobijmy go. Mój aim jest taki śmieszny. O, pompa, pompa, jej. Bardzo lubię strzelbę pompkę. No to nie jest strzelba pompka, tylko strzelba taktyczna. Tam ktoś znajda dostał. On ma SMG. Nie lubię tego SMG, ale dobra. Midas. Leży. Zajmujesz miejsce 69. 69, przepraszam bardzo. Nie mogę się wkurzać na tę grę. Takie życie. Serio wol... Nie. Teraz... A nie wziął Tomigana? Jak zrobiłem tego Midasa, to nikt nie wziął Tomigana? Czy ktoś innego dobił niż ten Gulkotrooper?
O, to nie ma nic do rzeczy. Teraz możemy spokojniejszą taktykę zrobić. Choć karkołomne lubię. Pamiętam w siódmym sezonie, kiedy zrobiłem 4 fragi. Kiedy poleciałem na golfowe gniazdko, to była moja ulubiona miejscówka. Wtedy. A potem Leniwa Laguna, a teraz Skaliste Skarpy. No to ja tak edytować niestety nie umiem. Jak widać ten... Nie. Dobra. Jak wcześniej wspomniałem, lecimy na karkołomne kino. Mam nadzieję, że będzie jakiś oponent, żebym się z kimś pobił, a nie nudne na tej miejscówce i nic. Oj, za piękna lotnia. Dobra, ktoś leci, widzę, on leci, on ma parasolkę. Mam taką parasolkę, ale nie pamiętam z którego sezonu. Chyba z 9? Nie, chyba nie. Polećmy na M-kę, taka piękna M-eczka. Dobra, znam lokalizację jednego z moich oponentów. Tutaj jest też chłop. Chłop to są moi oponenci. Tak nazywam moich oponentów. Bo jednie czy to jest dziewczyna, czy chłopak. Potem. Tam na górze ktoś jest. Ktoś tam chyba wylądował. Weźmy pompę do ręki. Ja mam wrażenie, że oprócz mnie tutaj na miejscówce są jeszcze dwie osoby. Biją się tam. Wezmę skrzynkę i już idę. Bandaże. To nie. Gdzie oni są? Tam się wywalił. To jest skrzynka. Ja mam wrażenie, że ktoś się kampi tutaj na lód.
Myślałam, że ktoś jest. Wolna pompa. Tylko to jest tego lutu wzięta przeze mnie. Nie. Popsuli harpuna. Powiedzieć, nie. Launchpad. Bandażownica. To już nikogo tu już nie ma? Serio? Myślałam, że ktoś jest oprócz jednej osoby. Czy ta osoba wyszła z gry? MK. Harpun. 3 harpuny na miejscówce. Chodźmy teraz po 3 skrzynki i może będzie jakaś lepsza skrzynka. O Boże, chopper. Zebrali lód? Nie. Mam nadzieję, że chopper nie będzie tu do mnie lądować. A. Dobra, Esong. Zawsze nie patrzę na ten lód, jaki stąd wychodzi. Teraz mogę zobaczyć. Dobra, będziemy mieli full małych i to wszystko. Jeszcze może w krzakach jakieś lód, ale tam szare itemy, to wszystko. I zielone. Ja już mam chyba najlepszy lód możliwy z zielonych itemów. Jeszcze mam jeden z niebieskich. Zjedzmy grzybki. Do fulla. Wstajemy jeszcze 25 PD. Jeszcze 5 grzybków. A to się znajdą tutaj. 3, 2 i ostatni grzybek. Jeszcze tam powinny być jakieś grzybki. No są, ale mi już nie będą potrzebne. Jeszcze możemy iść tu na palety. Mam 0 fragów, szkoda. Ja bym się z kimś pobił. To jest jeszcze ta dobra skrzynka.
Miałem jakiegoś lepszego PM-a. Nie no, lepszego PM-a może nie. To jest tylko jedna klasa wyższego PM-a. Oprócz tego. Bo już P90 nie ma. No nie wiem, czemu oni P90 usunęli. O. Nowa stylowa. Tutaj jeszcze moglibyśmy się tymi uleczyć, ale nie ma po co. I to jest ta skrzynka. I M-ka, ale to samo. Bierzemy dużą? Nie, raczej nie będziemy nic łowić. Rozwalmy stację. Mam nadzieję, że damage'a nie dostanę. Płaszczak. Typowy płaszczak. Skrzynka jest pode mną, wiem. Tam też była skrzynka, tak była. Jeszcze tam weźmie. Dobra, to jest kolega. Mamy kolegę. Widziałem kroki. Widzicie? Fajnie. A czego ja misuję taką łatwą pompę? Mógłby mi ktoś to wytłumaczyć? Leczmy się. Bardzo słabego mam aima z pompą. Najlepszego aima to ja mam z PM-a. Moim zdaniem szkoda, że usunęli zwykłe snajpy. Teraz jest heavy i cicha. Moim zdaniem to źle. Idziemy gdzieś lunchem? Żeby polecieć gdzieś na farmę. Albo rybki połowić. Nie no, żeby było bardziej ekscytujące. Polećmy gdzieś lunchem. A nie, nie lecę na skrzynkę.
Wróćmy się na karkołomne, albo idźmy w stronę agencji Potamigana, jakby. O, aug, aug, o, ja chcę auga. I chopper. Nie. Tutaj mamy kolegę chyba na karkołomnych. Skąd przyszedłem? Dwa choppery jeszcze. A gdzie jest ten aug? Ten kolega miał auga. O. To nikogo nie ma. A! Dobra, obija go. Launchpad. Lecimy za kolegą. Tylko że on będzie pierwszy. To on miał tak dużo HP i tak uciekł łatwo? A, szkoda. Dobra, to ja się z wami żegnam. No i następnego. Pa, pa.